Tu jest Alek, a tu jest wielka ściana z bedrocka, na której stoimy i będziemy się nawalali. Zobaczymy, kto ten pojedynek wygra i wygrałem! Tak jest, Alek spadł!
No, ej.
<laughs> A tak na poważnie, on jest na trybie kreatywnym i zaraz tutaj do nas podleci. A to jest jego baza. Baza na torach. Normalnie widzieliście kiedyś coś takiego? To jest ciuchcia, pociąg, na którym Alek będzie jechał i będzie próbował rozwalić mój pociąg.
Ciuch, ciuch.
Będziemy wtedy na trybie survivalowym, ale jeszcze te pociągi nie są skończone. To jest mój pociąg, trochę lepszy, ładniej wygląda i w ogóle, a to jest Alka. Możecie sami ocenić, który wam się bardziej podoba. No i na sam początek nie zapomnijcie, widzowie, zostawić łapeczki w górę właśnie, bo na tym najbardziej nam zależy, także klikajcie wszyscy łapeczki bez wyjątku, a my, Alek, dokańczamy swoje bazy, pociągi i normalnie będzie pojedynek. Zobaczymy, czy kto wygra, czy Alek tam daleko latający, czy ja w tej ciuchci. Te ciuchcie będą jeździć.
Ja to wygram.
Co? Co mówisz?
Ja to wygram, ja to wygram.
Nie, nie wygrasz, nie ma opcji, za głupoty gadasz. Dobra, ale zanim jeszcze zaczniemy budować, to też nie zapomnijcie kliknąć subskrybera, takiego czerwonego jak moja bluzka, bo dobijamy u mnie 300 tysięcy, u Alka 200, także kliknijcie, jeżeli możecie, jeżeli chcecie oczywiście, a my zaczynamy. Alek, ty lecisz do swojej bazy, ja lecę do swojej, nie podglądamy, zrobimy wszystkie pułapki, znaczy ty rób swoje pułapki, ja robię swoje i zobaczymy, kto to przeżyje.
Dobra, dobra.
Także startujemy! Mamy na to 5-6 minut powiedzmy, tak na szybko.
Lecimy!
Jak najszybciej musimy to wybudować.
Dobra.
Ja już sobie buduję schodki, żeby móc tutaj wejść. Czekajcie, wyciszę cię, żeby Alek mnie nie słyszał. I okej, możemy startować, możemy startować. Ja chcę to wygrać, nie ma opcji, żebym to przegrał. Także zaczynamy, zaczynamy, robimy schodki. Szybciutko, żeby do tego pociągu móc wejść, bo niestety do niego nie wlecę na trybie survivalowym. Także budujemy, budujemy, budujemy. Za chwilę to w ogóle do mnie przyjdzie taki koleżka, villager, który mi pomoże. Słuchajcie, tak dobrze słyszycie, villager, który mi pomoże i umie bardzo dobrze budować, czyli powinniśmy to wygrać, ale czy tak będzie? Nie wiem, to się okaże. Ja myślę, że Alek jest słabszy. Ogólnie, moim zdaniem, skromnym zdaniem, to ten pociąg jest dużo, dużo lepszy. Normalnie tu się kopci. W ogóle pokażę wam, jak on w środku wygląda. Wejść można do niego, jeszcze drabinek nie dałem, ale już daję. Zobaczcie, tu są trzy piętra. Trzy piętra, tylko czekajcie, jeszcze tutaj jedna drabinka. Dobra, wchodzimy na górę i patrzcie. <laughs> Wiecie, jak w tym jest, nie? W ciuchci. Ta ciuchcia jest parowa, dlatego tam u góry leci para. Tu mamy węgiel, podrzucamy i ona jest prowadzona na parę, znaczy napędzana na parę. Ale możemy tu jeszcze wyżej wejść, tylko drabinek nie dałem. Czekajcie, postawię tu drabinki. Wejdziemy na samiuśką górę i stąd będziemy strzelać i nawalać Alka bazę. Jeszcze nie dałem tutaj żadnej broni, ale czekamy na villagera, który za chwileczkę tutaj przyjdzie i mi pomoże. Pomoże mi porozkładać wszystko, co jest tylko możliwe do rozłożenia. Ja jeszcze tutaj schody bym chętnie położył. Czekajcie, nie takie. Albo drabinki? Ej, drabinki też nie będą złe. Dobra, stawiamy drabinki elegancko, bo te schody będę i tak musiał rozwalić, żeby tym pociągiem ruszyć.
Powiecie, ale Sebek, jak ty chcesz tym pociągiem ruszyć? Ano zobaczycie, ten pociąg będzie jeździł, tak dobrze słyszycie, będzie jeździł, także oglądajcie do samego końca, a zobaczycie, jak będę zmierzał w Alka stronę. Na sam początek, wiecie co zrobię? Alek tego nie przemyślał, ale ja przemyślałem. Wykopię się w dół i tunel zrobię prosto do Alka. Normalnie idziemy w stronę Alka, przejdę i będę na niego czekał pod jego bazą. On się tego w życiu nie spodziewa, także dawaj, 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 Sebek, rozwalaj bloki gdzieś tutaj. Myślę, że gdzieś tutaj będzie jego zaraz baza. Dobra, kopiemy się do góry już. Tyle wystarczy. Kopiemy się do góry, cyk, fuch, takie schodki robimy, gdzieś coś takiego. Czekajcie, czy akurat się dokopię do jego bazy? Zobaczymy, sam jestem ciekaw. Okej, jeszcze trochę dalej, ej, trochę mi brakuje. Dobra, zasłońmy to, zasłońmy, zasłońmy szybko, cyk. <laughs>
Sebek?
A Alek?
Co ty robisz?
Co ty tu robisz?
Ale nie, to co ty tutaj robisz?
Ja nic, mnie teleportowało samo, wiesz?
No i ja wiesz co, jakby robiłem pułapki i nagle spadłem tutaj, wiesz?
Jak to spadłeś, ale chwila, chwila, ja tego tunelu tu nie robiłem.
No słuchaj, nie, no a co, robiłeś tunel jakiś?
Ej, dokąd prowadzi?
Co?
To? Ej, co ty kombinujesz tutaj?
<laughs> Ej, ale... Nie, nic, o co ci chodzi?
Ej, dobra, mam nadzieję, że nie chciałeś się do mnie dokopać.
A ty co kombinujesz, co? Dobra, a pokaż ty.
Ej, gdzie ty idziesz? Tam nic nie ma.
No te... Pokaż, co to jest?
A to nie ja robiłem, to nie ja robiłem.
A kto zrobił pod twoim pociągiem jakiś podkop?
To musiał się sam zrobić, wiesz, już to zasłaniam.
A, no to dobrze, zasłaniasz, cieszy mnie to, ja wracam do siebie, powodzenia i tak dalej.
No. Tak, tak, idź, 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 nie podglądaj, nie podglądaj, asio mi stąd, asio.
Okej, okej.
Ej, widzieliście to? Alek tu był, Alek tu był, on robił to samo, co ja, podkop do mojej bazy. Ej, ja to muszę sprawdzić, bo on może coś kombinować i będzie chciał wejść do mojej bazy. Nie, na to mu nie mogę pozwolić, ale dziwna sprawa, że my we dwoje wpadliśmy na to samo, normalnie, żeby ten podkop zrobić. Ej, normalnie jaka jazda. Dobra, wiecie co? Zaczekam na tą osobę, która miała mi pomóc. Nie wiem, gdzie ona jest, gdzieś tu powinna być, albo czekamy? Nie, nie czekamy, nie ma czasu na czekanie. Zróbmy tu okna, żeby cokolwiek widzieć, albo kraty wstawimy. Czekajcie, tu zrobię kraty. Tak, dobrze, dobra, już wiem, o co mam robić. Bierzemy kraty, robimy tu kraty, zaraz ten villager przyjdzie i mi pomoże normalnie. Nie wiem, gdzie on jest, za co ja mu w ogóle płacę, bo mówiłem mu, że ma być o tej godzinie właśnie, która teraz jest, a go dalej nie ma. Dobra, ja tutaj kraty postawię, damy jeszcze sobie normalnie szkło, żeby przez szkło normalnie móc widzieć. Alek już tutaj do mnie nie wejdzie. Tu jeszcze coś takiego postawimy. O, teraz na 100% już nie wejdzie, dobra, jest w porządku wszystko, nawet szkła nie trzeba dawać. No to co, wejście mamy, wszystko jest, no to teraz czas na pułapki, czas na pułapki. Niestety villagera z nami nie ma, no trudno się mówi, będę musiał działać sam. No ale cóż, myślę, że sobie poradzę. Tu jeszcze połóżmy coś takiego, tu coś takiego dajmy, dobra, żeby Alek na 100% się do nas nie dostał. Tu będę mógł podejść i przez te kraty strzelać do Alka, także miejmy nadzieję, że to wygram. Okej, a więc tak, pociąg wygląda tak, ja biorę różdżkę i zacznę czarować. Rozlejmy wodę, rozlejmy lawę, w razie co, jak on będzie chciał tym swoim pociągiem przyjechać do mnie, to wpadnie do lawy. Set lawa wpiszmy, czekajcie, lawa, dobra, lawa się pojawia, to teraz jeszcze wodę, wodę też musimy dać, bo wiecie, pociągi są zrobione z metalu, a metal rdzewieje normalnie od wody, czyli bardzo dobry pomysł, żeby rozdać wodę. Water, dobra, mamy wodę, mamy lawę, co by tu jeszcze dać? Jakieś spajki może, tak, spajki damy. Widziałem, że tam Alek ma, podejrzyjmy go, co on tam buduje, poczekajcie, cyk. Widzę go, widzę, lata, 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 coś tutaj działa, ale nie wiem co, on tam komendy chyba używa, komendy, komendy. Normalnie jakieś spajki ma postawione, lawę i... A, trapy stawia, on myśli, że ja jak niedźwiedź wejdę w jakieś trapy, ej, bo mnie zobaczy. Czekajcie, rozbiję sobie tutaj jeden ten i będę patrzył. Nic nie widać, gdzie on jest. Halo, Alek, czekajcie. A tam jest, dobra, widzę go, widzę. Co on tutaj kombinuje? On ma ogólnie bazę z dirta, słabiutką. Powinienem z nim bez problemu wygrać, no ale dobra, on rozstawia trapy, to ja też jakieś trapy albo spajki damy. On nie ma spajków? Nie ma spajki. Dobra, albo lasery. Ej, to będzie genialny pomysł. Damy długie lasery, a długie lasery normalnie zanikają. Zanikają, jak się blisko podejdzie. Dobry pomysł. Dobra, dajemy tutaj lasery. Gdzieś odtąd damy, tak, lecimy do góry, do góry, do góry, do góry. Gdzieś potąd, myślę. Tak, te lasery rozwalają na hita, więc wszystko będzie w porządku. Okej, bierzemy teraz lasery, ale mnie zdenerwował ten villager, że tu nie przyszedł i mi nie pomaga. Normalnie mi niby taki dobry kolega, ziomek i mi nie pomaga, widzicie? No, a niby taki dobry miał być. Dobra, szukamy lasera. Laser, laser, laser. Gdzie tu jest laser? Poszukajcie razem ze mną, popatrzcie, bo teraz po zakładkach skaczę, ale nic tu nie widzę. Gdzie by mógł tutaj być laser? Halo, halo, laserze, odnajdź się. 3, 2, 1. Znalazłem? Nie znalazłem. Jeszcze nie? No panie, gdzie ten laser jest? Chyba nie ma. O nie, jest. W czwartej zakładce był. Dobra, mamy laser, no to go podpinamy. Cyk, dajemy tutaj jeden, tutaj drugi, trzeci. A nie, czekajcie, cyk, o coś takiego, coś takiego. I teraz te lasery wszystkie połączmy ze sobą. Czyli podłączamy tu jeden, lecimy tutaj, postawmy laserek. Okej, laser się połączył. On rozwali Alka na hita, jak i ten jego cały tramwaj. <laughs> Zobaczycie, rozwalimy jego pociąg i nic z tego nie zostanie. Dobra, jeden, drugi laser jest, jeszcze cztery. Cztery sztuki i no i co? Ja będę miał zabezpieczenia chyba gotowe, więc będziemy mogli wystartować i zobaczyć, kto ten pojedynek wygra. Jeszcze zobaczyć, czy Alek nie ma żadnego podkopu pod moją bazą. Za chwileczkę zejdziemy i to sprawdzimy. Jak nie będzie miał, to ja zrobię. Zrobię, on się tego nie spodziewa. Dobra, to będzie super. Dajemy jeszcze tutaj coś takiego. Okej, powinno być git, jest w porządku. Zróbmy ten podkop do końca. Czekajcie, wezmę tutaj, rozwalę to, bo ja tu dwa bloki postawiłem. Lecimy do Alka, zobaczyć, czy on gdzieś tutaj jest. Ej, zasłonił, zasłonił normalnie, patrzcie. A nie, jednak ma. Ej, co on tu zrobił? Co jest grane? On osobno zrobił, co za miglanc, patrzcie, patrzcie, jestem u siebie. Widzicie to?
To za łajza, ej, nie, dobra, przesadził, przesadził, ja wiedziałem, że on to zrobi. Dobra, rozwalmy tu, bedrockiem to zróbmy, o, elegancko, czekajcie, cyk, muszę do góry się podbudować. Dobra, zamurujmy to bedrockiem, on już tego nie odmuruje. Cyk, cyk, dobra, elegancko, ładnie, pięknie, dajemy dużo bedrocka, dużo, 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 dobra, super, super, jeszcze gdzieś tutaj, dobra, o, murujemy mu całe przejście, on do mnie nie przejdzie do bazy. On myślał, że co, ja tego nie sprawdzę, a ja będę, wiecie co, ja nie będę podkopu robił, ja zostawię ten sam podkop zostawię normalnie. Tutaj zamurujmy to, zamurujmy, okej, jest zamurowane. I tu prowadzi do Alka czy do mnie? Czekajcie. Ej, szybko, szybko, szybko.
Sebek!
Co? Co?
Co ty robisz znowu u mnie?
Ja nic, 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 już idę.
No co ty bedrocka tu dajesz?
No, tu był, tu nic nie było.
No jak był, no co ty robisz?
Tu nic nie było, czekaj, daj mi wyjść.
Dobra, koniec czasu. Ej, bo ty mnie rozwalasz jeszcze tu.
No nie, czekaj, ja muszę <laughs> przejść, wyjść.
Nie, koniec czasu. Wynocha do swojej odliczamy, bierz rzeczy i walkę, bo już mnie denerwujesz.
Ej, ale jak to? Jak to? Czekaj, jej, najważniejsze broni nie dałem. Villager miał mi dać bronię.
Masz 30 sekund, 30 sekund, słyszysz?
Nie, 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 czekaj, czekaj, Alek. Ja biorę już bronię, już biorę bronię. Miał być villager, ale nie ma villagera i mi nie pomagaj.
29.
Widzisz, to jest całkiem nieuczciwe.
Trzeba było nie wchodzić do mnie, zdenerwowałeś mnie, jedę po rzeczy już.
Nie, już, już, czekaj, czekaj, ja tu wezmę wszystkie.
20 sekund ci zostało.
Co?
20 sekund ci zostało.
No daj mi chwilę, czekaj. Ja?
Nie ma takiej opcji nawet. Dobra, ja już ubieram zbrójkę. Masz 15 sekund.
Nic nie ubieraj, czekaj, czekaj, czekaj.
Ja już idę zaznaczyć ścianę.
Gdzie jest villager?
Dobra, 10,
Dobra, to sobie zrobię. Zaznacz ścianę, tak jak mówisz. Ja jeszcze sobie wezmę zbrójkę.
9,
No nie odliczaj, ale poważnie, czekaj, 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 daj mi czasu, daj mi czasu.
8.
Ja muszę się ubrać, muszę wszystko wziąć, tak jak powinno być. Tutaj policyjne coś, dobra, tutaj coś takiego, coś takiego. To też weźmiemy ze sobą, dobra, w porządku. Mamy to wszystko pozabierane. Słuchaj, armatnic nie wolno używać, nie?
Okej, okej.
<laughs> Dobra, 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 jeszcze tutaj muszę bronię pozabierać, wszystkie.
7.
Jak to 7? Jakie 7?
No dawaj, dawaj, szybko, raz, dwa.
Dobra, czekaj, czekaj. Te. Dobra, to sobie zostawię i jeszcze wezmę sobie coś takiego. Dobra, Alek, możesz usuwać ścianę.
Tak, to 3, 2, 1, 0.
Dobra, i survival.
Wow, co to za lasery?
Tryb survivalowy, Alek.
No mam tryb survivalowy.
Dobra, villagera dalej nie ma. No cóż, sam sobie będę musiał radzić. Ej, w ogóle tutaj coś mamy. Co to jest? Wilczur jakiś, rozwalę go. Okej, startujemy, nie, Alek?
Sebek.
Start już był.
No ja już wystartowałem, dawaj, dawaj, chodź tutaj. Zapraszam do mnie. O, tutaj, cyk, cyk. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty wlazłeś?
Ja nigdzie nie wlazłem.
Ej, co jest? Dobra, czekajcie, ja idę tutaj. Sebek, masz dzisiaj przechlapane ze mną, ogólnie to ci chciałem powiedzieć.
Dobra. Ej, ja nie mogę wejść do bazy! Nie, nie zrobiłem sobie schodków, najgorzej.
Gdzie jesteś?
No w swojej bazie jestem. Dobra, idę cię atakować. Idę do ciebie, chodź tutaj. Gdzie ty jesteś?
No, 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 dawaj, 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 dawaj.
Halo, Sebek. Ej, bo tu lasery masz, muszę je okrążyć. Dobra, tutaj jesteś w swojej bazie, Sebek? Ej, gdzie ty jesteś?
Tak, tak, w swojej bazie, no.
W swojej bazie? No dobra, ale cię nie widzę. Ty tu masz drabinki jakieś?
Jakie drabinki?
Nie.
Tam nic nie ma.
No jak to nic nie ma? Gdzie ty jesteś? Tu w środku? Ty nic w środku nie zbudowałeś. Zero, nic. Żadnych ozdób nawet nie masz. A to masz węgiel.
No, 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 tak, tak, dobrze mówisz.
Dobra. Ej, co to by... Co to było?
Nic, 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 nic. Dobrze jest wszystko.
Ej, co? Gdzie to wybuchło? Ej, słyszałem wybuch jakiś.
Tam nic nie ma, wiesz? O, mam cię! Ej, ty jesteś u mnie w bazie, co jest?
Ej, a ty jesteś u mnie w bazie.
Strzelamy, walka!
Co ty robisz we mnie, u mnie?
Ja nic nie robię, nic, nic, nic.
Dobra, padaj.
Ej, co jest?
O.
Rozwalił mnie. Ej, padłem! Dobra, klikam odrodzenie.
Ej, co jest?
3, 2, 1, cyk i...
Dobra, ej, bazę mi rozwaliłeś całą.
<laughs>
Jak mogłeś?
Ty czekaj, gdzie ja jestem?
Co?
Czemu ja się u villagerów pojawiłem? Poczekaj na mnie, Alek, już biegnę do ciebie.
Dobra.
Albo czekaj, będzie tak szybciej. Siema, Alek!
Ej, nie, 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 nie.
<laughs> Wygrałem! Nie no, żartuję.
O, no, dobra, słuchaj, idę do ciebie. Idę moimi tajnymi tunelami. Uwaga, uwaga.
Jak to innymi tunelami? Przecież ci je rozwaliłem.
No jak rozwaliłeś? Ej, co ty? Ej, zamurowałeś mi bedrockiem?
<laughs>
Dobrze, że ja mam specjalne rzeczy. Czekaj, ile ty masz tego tunelu? Ile ty mi tego zamurowałeś? Cały tunel mi zamurowałeś?
Cały tunel zamurowany.
Dobra, to idę twoim. <laughs> Dobra, idziemy, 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 dobra, wchodzimy pod twoją bazę. No i gdzie ty masz tu wejście? Masz drabinki? Ty w ogóle drabinek nawet tu nie masz.
Siema, Alek! <laughs>
Ale... No chodź tutaj, wskakuj do mnie, dawaj, chodź.
Mówisz?
No, dawaj 1 na 1, wskakuj do mnie, no chodź.
Dobra, to na gołe pięści. 3, 2, 1, awans!
Masz. <laughs> Sam siebie załatwił.
Ej, nie! Nie tak miało być.
<laughs> Ej, ja wrzuciłem granatem, a ty TFG strzeliłeś w granat. Dobra, idź stąd, a nie, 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 strzela we mnie, strzela we mnie.
Ej, nie no, czekaj! No co jest?
Zostaw mnie, nie, ja się cię boję. W ogóle zbrójki nie masz, zbrójkę nie założyłeś.
A, zbrójki nie założyłem, dlatego tak szybko ginę. Okej, już wiem.
No. Ej, ale nie teleportuj się do mnie! Mam granat, mam granat.
Bo ja się źle odradzam, czekaj.
O.
Czekaj, ja muszę spawn pointa sobie zapisać.
Nie podoba mi się to, chodź tutaj. Siema.
Czekaj! Spawn pointa sobie muszę zapisać.
No, czekam. No, dawaj spawn pointa, no.
A czekaj, nie mogę wyjść. Weź mi zapisz u góry spawn pointa.
Jak ci zapisać u góry spawn pointa? <laughs> Spawn point, Sebek.
No, dawaj.
No dobra, a teraz mogę sprawdzić, czy działa.
Nie mogę wyjść z tego twojego tunelu śmiesznego.
To teraz zobaczę, czy działa.
Jak tam na dole? Ej, żyjesz jeszcze?
Żyję.
To jeszcze masz te granaty.
A masz! Jak wszyscy, to wszyscy.
O. Tak? O, tu jest, o, tu jest, idź sobie. Odejdź ode mnie. Ja mam
Ej, on ma zbrójkę, on oszukuje. Czekaj, stop, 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 stop.
No, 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 no.
Czekaj, stop, stop, stop. Ja idę do swojej bazy, a ty zostań w swojej.
Dobra, no moja baza już rozwalona jest cała. Ty, rakiet miało nie być, a ty używasz rakiety.
Nie, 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 nie było rakiet, to nie były rakiety.
Dobra. Ja mam też pojedynczą rakietę, patrz tu.
Czekaj, Alek!
No. Dobra, ty strzelasz, to ja też.
<laughs> Ej, co jest? Nie rozwaliło. O nie, moja baza rozwalona! Co jest grane? Szybko do góry!
Ale ja miałem tylko jedną rakietę.
A jedno miałeś. A, okej.
No, dobra. Ej, a bo ja tu miny jeszcze mam. O nie, zatrułem sam siebie. Ała, nie, naprawdę.
Czekaj, Alek, ja sobie tutaj poubieram zbrójki, dlatego ja tak szybko ginąłem. Nie wiedziałem, o co chodzi, ale już wiem.
Tak, dobra, ale wiesz co? Może rakiet nie mam, ale mam co innego. Idę do ciebie. Na, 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 na.
No chodź, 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 chodź.
Dobra, ej, oko rakieta leci. Nie, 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 nie we mnie. Odejdź, ja mam miotacz ognia, spalę tą twoją bazę. O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Jedno serce, jedno serce.
<laughs>
No, jem jabłuszko. Ej, ty sam sobie rozwalasz bazę. Dobra, jadę do środka, do środka, chowam się.
Gdzie on jest? A, nie, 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 wpadłem, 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 wpadłem.
Gdzie wpadłeś, gdzie wpadłeś, gdzie wpadłeś?
Gdzie?
Do lawy? Tutaj? Aż miotaczem ognia! Puuu, spłoj, daj, nie, mnie nie wrzucaj. Dobra, ja mam pistolecik, chodź tutaj. Aż tutaj, piu, piu.
Czekajcie.
Dobra, z karabinu.
<laughs> Wezmę, wyrzucę to.
I masz karabinu całego. Piu. Ej, co jest, czemu nie padasz? Całą amunicję w ciebie zużyłem, a granatami? A masz! Co ty niezniszczalny jesteś?
Alek, nie jesteś w stanie mnie rozwalić, jesteś słaby.
No ty jakiś niezniszczalny jesteś. Całą amunicję w ciebie strzeliłem. Dobra, teraz tego karabinu. Jabłko, jabłko, jabłko.
<laughs>
Nie zdążyłem. Nie podoba mi się to.
Co?
Ała, no ja padłem, no.
Padłeś, nie?
No rakietami tymi, dobra, czekaj, idę do ciebie. Ja teraz się rozwalę, zobaczysz. Dobra, aż!
No czekaj, bo nie mogę wyjść, co jest do jasnej, ciasnej.
To ja ci pomogę, to ja ci pomogę. No nie, sam się zaraz rozwali chłop. Dobra, aż tutaj, pył, pył, pył. Nie, bo rozwalisz nas obydwóch.
<laughs>
Nie jedz tego! To ja też jem, to ja też jem. <laughs> Dobra. I no, ej, co ty kopiesz? Ej, ja też to mam. No, posuń się, posuń się, chodź tutaj.
A ja też to mam.
A masz ogniem, podpalę cię.
A masz, czekaj, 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 zaraz się rozwalę.
Nie no, amunicja mi się kończy już. Zobacz, ty jesteś tam. Okej, albo ze snajperki ja bym go zestrzelił, ty. Pył! Dobra, ej, dużo ci to zabiera?
W ogóle nic.
No jak to nic to ci nie zabiera? No przecież ze snajperki w łeb dostajesz. Aha, no to fajnie.
Czekaj, czekaj, ja wezmę sobie tutaj itemki. Elegancko, tak, to mi nie jest potrzebne, to mi nie jest potrzebne. Możemy się nawalać, Alek.
Dobra. Wiesz co, ze śnieżki cię rzucę. <laughs> Chodź tutaj.
Dobra, wiesz co, ostatecznie, która baza będzie najmocniej rozwalona, to przegrywa, nie?
To zostaw ją. Nie, zostaw ją.
Dobra, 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 idziemy do niego, idziemy do niego, rozwalamy. Czekaj, jak to rozwalić się, tak, o, dobra, rozwalam ci bazę!
No, radź sobie tam, radź sobie.
Rozwalam ci ją całą. Dobra, dobra, chodź tutaj, gdzie ty jesteś, gdzie ty polazłeś? Nie mów, tu mojej bazy poszedłeś, zostaw ją! Idę po ciebie, idę po ciebie, idę po ciebie. Chodź tutaj! Nie boję się twoich rakiet!
Nie boisz się?
No, szybko.
Już nie mam rakiet.
A, murek, murek. Dobra, jem jabłko, jem jabłko. Shotgunem go, shotguna go.
A masz!
Był, był. Zostaw, dobra. No patrz, no padnij, no padnij, no. No ile można, no. No padnij, no. Ile ty masz tego HP, no jeszcze z różnych broni strzelam. Granaty. Nie, ale bez granatów, bez granatów.
A masz!
Dobra, a ty, o nie, to jeden strzałowiec był. Dobra, i do lawy go, chorym, do lawy go. No nie. Nie mam broni! Nie mam broni!
Villager! Villager wrócił! Halo, pomóż mi, pomóż mi, villager!
Ła, zatruł mnie jeszcze.
Ej, villager, villager, co robi? Tak jest, dobrze, villagerze, dawaj go, dawaj go!
Chodź tutaj, no dawaj do mnie, chodź, no. No, chodź tu i pył. Nie, czemu to ci nie uderzyło?
Ej, co to za głupie bronie są?
Pył. Nie, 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 nie. Dobra, masz granat, granat, granat wybuch.
No nie mam już więcej. Dobra, Alex, stop, stop, już stop.
Ja już nie mam amunicji, dobra.
Już stop, już stop, clearuj sobie ekwipunek, stop, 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 stop.
No, clearuję, no.
Villager, a sio mi stąd, nie było cię przez cały odcinek, miałeś mi pomóc budować, a ty co? Na umówioną godzinę miałeś być. Spóźniłeś się. Słuchajcie, mój pociąg miał jechać, ale z tego wszystkiego zapomniałem nim ruszyć i pokazać wam, jak jeździ. Alka, no niestety pociąg nie przetrwał, czyli oznacza to tylko jedno, że to ja wygrałem.
No mojego nie ma.
Także napiszcie, widzowie, brawo Sebek i bardzo będę wam wdzięczny. Wbijcie na mój drugi kanał, na mojego Instagrama, serdecznie was zapraszam, wszystkie linki macie w opisie. Ten odcinek już się kończy, także co, widzimy się jutro. Na razie, cześć! Mam nadzieję, że wam się podobało, także trzymajcie się, hej!